I mamy podsumowanie działu drugiego, budowa i czynności życiowe organizmów. Podstawowymi substancjami, które budują organizmy, są pierwiastki chemiczne. Pierwiastki łączą się ze sobą w związki chemiczne, czyli związki chemiczne w tym przypadku to mamy wymienione woda, sole mineralne, cukry, białka, tłuszcze, kwas nukleinowe. Woda pełni w organizmach wiele istotnych funkcji, m.in. uczestniczy w transporcie różnych substancji, umożliwia wydalanie substancji szkodliwych i niepotrzebnych, pomaga regulować temperaturę ciała, jest wykorzystywana przez rośliny podczas fotosyntezy. Sole mineralne budują części ciała organizmów, np. muszle, pancerze i kości zwierząt. Są one również źródłem pierwiastków regulujących przebieg wielu procesów, m.in. oddychania i fotosyntezy. Mamy teraz tabeleczkę. Główne funkcje cukrów, białek i tłuszczów w organizmie. Funkcja budulcowa to cukry, np. celuloza, która buduje ściany komórkowe roślin. I budulcowe białka, czyli białka, które budują pióra, włosy i pazury zwierząt. Zapasowa, cukry występujące w bulwach ziemniaka i nasionach zbóż, zapasowe białka znajdujące się w nasionach np. fasoli i grochu i zapasowe tłuszcze to tłuszcze zgromadzone w nasionach słonecznika i innych takich nasionkach tłustych i pod skórą ssaków. Funkcja energetyczna, np. cukry występujące w pokarmie, m.in. w owocach i miodzie. Białka raczej nie pełnią funkcji energetycznej, bo się po prostu nie opłaca w pewnym sensie. I tłuszcze energetyczne i owszem, że na przykład w mięsie, w owocach, w oliwce jest ich dużo. Funkcja regulacyjna, cukry raczej nie pełnią takiej funkcji, ale pełnią ją białka, czy w przypadku enzymy, na przykład trawienne zawarte w ślinie. Ochronna funkcja, raczej cukry występujące w otoczce śluzowej u bakterii i ochronne to tłuszczyk, tłuszcz znajdujący się pod skórą ssaków. Jedziemy dalej. DNA zawiera informacje o wszystkich cechach organizmu i odpowiada za przekazywanie cech potomstwu. Komórka jest najmniejszą częścią organizmu zdolną do przeprowadzania czynności życiowych. Podział komórek. Komórki jądrowe to komórki wszystkich organizmów z wyjątkiem bakterii, czyli zwierzęta, rośliny, grzyby i te piekielne protisty, nie? Komórki bezjądrowe to komórki bakterii. Porównanie komórki zwierzęcej z komórką roślinną. Tu mamy komórka roślinna, co się rzuca na pierwszy rzut oka to chloroplasty i ściana komórkowa. To jest taka zasadnicza różnica. I jedna duża wakuola, tu jest sporo małych. A wspólne to błona komórkowa, rybosomy, jądro komórkowe, cytozol i mitochondrium. Podział organizmu ze względu na sposób odżywiania. Podstawowy to na samożywne i cudzożywne. Samożywne wytwarzają samodzielnie pokarm, głównie dzięki fotosyntezie. Należą do nich rośliny, niektóre protisty i nieliczne bakterie. Cudzożywne pobierają pokarm z otoczenia w postaci gotowych substancji pokarmowych. Należą do nich zwierzęta, grzyby, niektóre protisty oraz większość bakterii.
Fotosynteza zachodzi w zielonych częściach roślin, głównie w liściach. W ich komórkach znajdują się chloroplasty zawierające zielony barwnik chlorofil, który pochłania światło potrzebne do fotosyntezy. Dwutlenek węgla plus woda, światło działa na chlorofil i powstają substancje pokarmowe i tlen. Czynniki wpływające na intensywność fotosyntezy. Światło, dwutlenek węgla, woda, temperatura, sole mineralne. Wszystko jest potrzebne, jeżeli jest ograniczone, no to intensywność spada. Oddychanie komórkowe, aczkolwiek z temperaturą tu różnie bywa. Są rośliny, które fotosyntetyzują na przykład lepiej w niższych albo wyższych temperaturach. Tu sprawa nie jest prosta. Oddychanie komórkowe polega na stopniowym rozkładzie substancji pokarmowych i uwolnieniu zawartej w niej energii. Wymiana gazowa polega na dostarczeniu organizmowi tlenu i usuwaniu z organizmu tlenku węgla. Czy to nazywamy oddychaniem? To tak naprawdę jest wymiana gazowa. A oddychanie, jako oddychanie, w tym przypadku nazywamy, żeby się nie pomylić, oddychaniem komórkowym, tak? Bo układ oddechowy zajmuje się dostarczaniem tlenu, czyli wymianą gazową, a oddychanie komórkowe zachodzi na poziomie komórki. Dość oczywiste chyba. U zwierząt może zachodzić całą powierzchnią ciała lub za pomocą specjalnych narządów wymiany gazowej, np. skrzeli lub płuc. Rośliny przeprowadzają wymianę gazową przez aparaty szparkowe, które znajdują się najczęściej na spodniej stronie liści. Część organizmów uzyskuje energię w wyniku oddychania komórkowego, a część w wyniku fermentacji. Sposoby uzyskiwania energii. Oddychanie tlenowe polega na rozkładzie substancji pokarmowych, takich jak glukoza, do dwutlenku węgla oraz wody i uwolnieniu energii. Wymaga dostępu tlenu. Zachodzi głównie w mitochondriach. Fermentacja polega na rozkładzie substancji pokarmowych, takich jak glukoza, do prostszych związków i uwolnieniu energii. Nie wymaga dostępu tlenu. Zachodzi w cytozolu. Czyli bakterie, które nie miały mitochondriów, praktycznie wiadomo, że jadą w ten sposób. Nie?